Stawiam na tego z grubą życiem.
Się nie boi stanąć naprzeciwko Hala z Metiny! Nilfgaardu, wielka nadzieja czarnych! Czeka na godnego przeciwnika!
Stawiam na tego z grubą życiem.
Na południe od Jarugi nie ma nikogo, kto by sprostał mnie i Hal...
Ładna walka, niezła praca nóg.
Przyszedłeś zmierzyć się ze mną albo z Halem? Wiedźmin przeciw bestii z Metiny! Instynkt zabójcy kontra pierwotny szał!
Naprawdę jesteście Nilfgaardczykami?
Jesteśmy z Metiny, kurwa! Nie z Nilfgaardu! Wychowani przez dzikie psy na szerokich równinach Magdela! Prawdziwi bracia krwi z niesławnych, brudnych aren Metiny! Kto się odważy stawić czoło dzikusom z południa? Kto spojrzy w oczy bestiom?
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Trafiłeś pod zły adres. Nas interesuje walka.
Dobrze zapłacę, zarobicie więcej niż tutaj.
A bo ja wiem. A przewidujesz napierdalankę?
Nie wykluczam. Wiem z dobrego źródła, że w ruch mogą pójść cegły.
Ha, chcesz napierdalać ceglarzy? Chcę, chcę. He, już ja go znam. Daj pieniądze i nie martw się o resztę. Pojawimy się przed przedstawieniem.
Końcie w koło!
Triss nie potrafiła pomóc Geraltowi, ale skierowała go do Corinne Tilly, onej romantki, która zajmowała się odnajdywaniem zaginionych. Onej romantka Corinne Tilly sprawiła, że Wiedźmin wyśnił spotkanie Ciri ze mną, czyli z Jaskrem. Geralt wiedział więc, że jeśli chce odnaleźć Ciri, musi najpierw odszukać starego przyjaciela.
Kto następny? Kto się nie boi sta...
Ładna walka, niezła praca nóg.
Przyszedłeś zmierzyć się ze mną albo z Halem? Wiedźmin przeciw bestii z Metiny! Instynkt zabójcy kontra pierwotny szał!
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Trafiłeś pod zły adres. Nas interesuje walka.
A może załóżmy się, jeśli pokonam Hala, pójdziecie pracować dla mnie za darmo.
Widzisz, Hal nie przepada za teatrem. Sprawy sercowe. Pomińmy szczegóły. Żeby go przekonać, trzeba czegoś ekstra. Zmierz się z nami dwoma naraz. A? Walka stulecia. Wiedźmin kontra dwugłowy smok z Metiny.
A jak przegram?
Na pewno przegrasz. Wtedy zapłacisz podwójnie, ale będziemy dla ciebie pracować.
Dobrze, mogę zmierzyć się z wami dwoma naraz.
Najpierw daj pieniądze. Jeśli przegrasz, to zostaną u mnie.
Podwójna stawka, tak jak powiedziałeś. Jeśli wygram, wraca do mnie.
Hal, kończ z tamtym! Mam coś ekstra!
Stawiam na tego z grubą życia.
Zajdźcie go od tylca!
No chodź.
Stawiam na tego z grubą życia. Stawiam na tego z grubą życia. Stawiam na tego z grubą życia.
No, dostać taki piękny wpierdol to nieczęsto się zdarza, co Hal? O nie miał, ale widzę po jego gębie, że mu się podobało. Czas trochę odsapnąć. Możemy pójść i ochraniać, co tam chcesz. Za darmo, co Hal? Masz z powrotem swoje pieniądze i niech cię głowa nie boli. Zdążymy przed przedstawieniem.
Stawiam na tego z grubą życia.
Zapraszam, zapraszam.
Nie! Zostawcie go mnie! No, dawaj, zmyka go we! Ale mu doje. Stawiam na tego z grubą życia.